Tusz, róż i już, czyli makijaż z użyciem zaledwie 5 kosmetyków. Ja nazywam się Agnieszka Popiołek, jestem makijażystką i szkoleniowcem i dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać taki makijaż z użyciem zaledwie 5 kosmetyków. Mało tego, każdy kosmetyk pokaże Ci, w jaki sposób może mieć różne zastosowanie, nie tylko swoje pierwotne typu tusz do rzęs, do rzęs. Także zapraszam Cię do obejrzenia filmiku. Na dzisiejszy odcinek zapraszamy z nutridome, sklepem i aplikacją z wyselekcjonowanymi kosmetykami. I w nutridome znajdziecie szeroki wybór produktów, akcesoriów do pielęgnacji i oczywiście do makijażu, o czym zaraz się przekonacie. Także zaczynamy. Często klientki przychodząc do mnie na makijaż widzą cały asortyment kosmetyków i prawdę mówiąc słyszę bardzo często coś w stylu: nie mam zielonego pojęcia, jak mogłabym użyć tych wszystkich asortymentów. Prawda jest taka, że nie ma co się temu dziwić, ja też bym nie wiedziała, tym bardziej wchodząc do sklepów i widzimy, jak duży asortyment w tym momencie mamy. Są coraz to nowsze produkty, chociażby do konturowania. Mamy bronzer na sucho, mamy bronzer na mokro, kremowy, płynny, suchy, sypki, także tutaj naprawdę wybór jest ogromny. I ja dzisiaj wybiorę spośród tych wszystkich kosmetyków 5, którymi właśnie wykonam makijaż. Także to są kosmetyki, które właśnie wybrałam. To będzie pomadka, to będzie rozświetlacz, tusz do rzęs, puder i bronzer. Było mi dość ciężko wybrać z tego wszystkiego 5. I jak widzisz, mam już w tym momencie właśnie na sobie makijaż w postaci podkładu. No tutaj musiałam jednak się troszeczkę przyposiłkować czymś dodatkowym, bo nie zmieściłabym się w tych 5 produktach. Podkład, który mam aktualnie nałożony, to jest podkład z nutridome i to jest podkład rozświetlający, który też niejednokrotnie ratował mi życie, kiedy miałam na przykład taką suchą, zmęczoną skórę. I to, czym nakładałam właśnie podkład, to jest gąbeczka, także to jest też element nieodzowny dla mnie osobiście w makijażu. Natomiast pierwszy produkt, który teraz użyję, to jest pomadka. I pomadkę zastosuję jako mój róż na policzki. Pomadki użyję też na sam koniec, ale teraz skupmy się na różu na policzki. Mam nieprzypudrowaną skórę. Ta skóra jest dopiero po podkładzie, ona jest świeża, nieprzypudrowana i zależy mi na tym, żeby teraz stworzyć na tym mokrym efekcie nadal mokry właśnie róż. Ja na przykład nakładam sobie na dłoni i biorę teraz gąbeczkę, dokładnie tą, którą używałam do podkładu i będę sobie to wklepywać. I uwaga, kiedy mam w ten sposób wklepany produkt w gąbeczkę, nakładam sobie na boki moich policzków. I też ja wybrałam taką pomadkę, która jest płynna, więc ona też tą intensywność, tą pigmentację ma dużo mocniejszą. Natomiast gdybyś wybrała taką pomadkę, która jest bardziej w sztyfcie, tak, która jest taka kremowa, no to też wtedy wystarczy sobie troszeczkę nałożyć na paluszek, rozklepać i też jest ok. Natomiast jeśli boisz się faktycznie tej pigmentacji, to możesz sobie dać troszeczkę na łapkę I dodać sobie do tego podkładu. I zaraz Ci pokażę, co tu się zadzieje. Mieszamy to wszystko i w ten sposób wychodzi nam dużo jaśniejszy, taki kremowy róż. Więc już zobacz, że masz jeden produkt, który ma kilka zastosowań, czyli poza właśnie pomadką do ust możesz też śmiało zrobić sobie z tego róż. Zobacz, o ile delikatniej wygląda z jednej strony, a o ile z drugiej. I resztkę tego, co tutaj mi jeszcze zostało, ja dodatkowo nałożę na szczyt noska. Nałożę też na powieki, a w zasadzie na ich załamanie. Dlaczego? Dlatego, że to mi daje taki bardzo fajny, dziewczęcy look, taki świeży look, więc na przykład jeśli jestem bardziej zmęczona, no to też świetnie to mi odświeża skórę, ale ja też dokładnie ten trik przemycam do każdej jednej mojej klientki, zawsze gdzieś tam na te załamanie dodaję troszeczkę różu, czy to w postaci suchej, czy to właśnie w postaci konturowania na mokro, także myślę, że jest to bardzo fajna opcja. Jeszcze może jedną ważną rzecz, którą dodam do gąbeczki, to jest to, że gąbeczkę zawsze zmaczamy wodą i to dość mocno. Ona nie może być taka sucha, tylko ona musi być porządnie zmoczona i później kolejnym krokiem, jaki robisz, to jest bardzo mocne wyciśnięcie tej gąbeczki w ręcznik papierowy, także to też jest ważne. Lecimy do kolejnego produktu, który wybrałam i to będzie rozświetlacz. To może być rozświetlacz suchy, to może być rozświetlacz na mokro. No ja tutaj wybrałam sobie mokry produkt i produkt z Edgy jest naprawdę rewelacyjnym produktem. To, co ja w ogóle robię w rozświetlaczach, to jest to, że zauważ, jaki on ma kolor. To nie jest złoty rozświetlacz, to nie jest szary rozświetlacz, bo bardzo często te rozświetlacze są na przykład za chłodne i wtedy wyglądamy tak dość smutno, plus przybywa nam też lat, jeśli te rozświetlacze są za chłodne. Natomiast jeśli one są za złote, no to też nie zawsze będzie to dobrze wyglądało. I zobacz, co robię. Nabieram sobie rozświetlacza pędzelkiem i wklepuję sobie w szczyty moich kości policzkowych. Możesz to zrobić pędzelkiem, żeby ten efekt był właśnie taki bardziej subtelny, delikatny, osadzony w jednym miejscu, ale też z drugiej strony możemy to zrobić również paluszkiem, czyli ja na palec rozklepuję sobie, tak jak po drugiej stronie wcześniej robiłam z różem. To, co jeszcze zrobię z rozświetlaczem, to słuchaj, daję go też na powiekę i to będzie już mój cień na oczach. Także ja jedyne co, to będę jeszcze używać do nich bronzera, ale to zobaczysz później. Rozświetlacz nakładam jeszcze na łuk Kupidyna, po to, żeby sobie uwydatnić bardziej usta. I następnym produktem, który wprowadzam i bez którego w ogóle nie wyobrażam sobie makijażu, to jest puder. I puder, który tutaj użyję, puder prasowany, to może być też puder sypki, jeśli taki też wolisz. Ja natomiast uwielbiam puder prasowany za to, że on jest po prostu trwały. Pędzelek, który użyję, to jest pędzelek też z Nutridome i to jest mój ulubiony pędzelek i już Ci mówię dlaczego. Dlatego, że zobacz, jak on jest ścięty. On jest ścięty takim płaskim, płaskim bokiem i dzięki temu możemy nabrać bardzo dobrze produkt właśnie tą płaską częścią i tą płaską częścią aplikować na twarz.
Czyli co mi to daje? Daje mi to to, że ten produkt mi się nie rozsypie wszędzie na twarzy i wszędzie dookoła, tylko precyzyjnie nakładam tam, gdzie go potrzebuję. I też nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, ale nakładam ruchem wklepującym. Dlaczego wklepującym? Dlatego, że dla mnie jako makijażystki ważne jest to, żeby ten makijaż był trwały, żebym ja nie musiała go co chwilę poprawiać. W każdym makijażu, czy to makijażu dziennym, czy to makijażu wieczorowym, będę przemycać te efekty tego, żeby ten mój makijaż był trwały. Ja mimo wszystko też, jeśli chodzi o puder, nałożę go sobie na powiekę, tak żeby ten mój rozświetlacz płynny, który jest tam wcześniej, nie migrował na całej powiece. Tym bardziej, jeśli na przykład masz osadzone głęboko oczy i masz problem z tym, że zbiera ci się gdzieś tam produkt, no to też puder jest świetną opcją na to, żeby te załamania nam nie migrowały, nie przemieszczały się. Ok, puder mamy już za sobą i kolejny etap, który wykonam i to będzie już mój raz, dwa, trzy, trzeci, czwarty produkt, który użyję, to będzie bronzer i ja do bronzera użyję też bardzo fajnego pędzelka ściętego. On zauważ, że ma dość szeroką powierzchnię, ale też świetnie nam będzie nakładał i robił taki światłocień na skórze. Jeśli chodzi o bronzer, ja też raczej przy swoim chłodnym typie urody, bo jestem takim chłodnym latkiem, używam chłodniejszych bronzerów, ale jeśli na przykład jesteś typem kolorystycznym znacznie cieplejszym, no to warto użyć sobie cieplejsze tonacje i też zauważ, ja znowu wklepuję, czyli to nie jest taki ruch omiatający, tylko ja nabieram ruchem wklepującym i dokładnie tą powierzchnią nakładam również ruchem wklepującym na mój policzek. I też najważniejsze jest to, żebyśmy tą najciemniejszą intensywność znalazły właśnie tutaj jak najbliżej ucha, nie za nisko, też niezbyt wysoko. Ja zawsze sobie znajduję takie najbardziej wystające miejsce na twarzy i mniej więcej na tym miejscu, mikroskopijnie poniżej tego miejsca, właśnie zaczynam nakładać mój bronzer. I kolejna rzecz, kieruję się w kierunku kącika ust, ewentualnie łuku kupidyna. Nie zjeżdżam za nisko, ponieważ jeśli zjadę za nisko, to zacznę sobie robić męskie rysy twarzy, a tego nie chcemy. Mało tego, obniżę sobie policzek, dodam sobie lat, a tego też zdecydowanie nie chcę. Także dodatkowo ja jeszcze mój bronzer nałożę na czółko. Z drugiej strony dokładnie to samo, czyli ruch wklepujący jak najbliżej ucha. Jeśli na przykład mamy bardzo pociągłą, długą twarz i nie chcesz jej jeszcze bardziej wydłużać, to też możesz skierować się bardziej w kierunku kącika nosa, także to już tutaj zależy od kształtu naszej twarzy. Natomiast bronzer zakańczam mniej więcej na wysokości tęczówki. Bronzer mogę odrobinkę nałożyć na nosek, mogę, nie muszę. I teraz nakładam go też na usta, na dół ust i na górę.
Po to, żeby zrobić sobie taki szybki efekt powiększonych ust bez użycia kwasu. I teraz bronzer wykorzystam też do makijażu moich powiek, czyli znowu będziemy miały jeden kosmetyk, który wykonamy, użyjemy go wielozadaniowo, więc biorę sobie pędzelek taki puchatek, nabieram tego bronzera, zostawiam na przykład na dłoni, jeśli boisz się, że zrobisz sobie plamę kolorystyczną i to, co robię, to po prostu maluję załamanie mojej powieki. I też ważna rzecz, żebyśmy nie robiły takich ruchów okrężnych. Niektórzy robią takie kółeczka dziwne i to jakby nie do końca ma sens, ponieważ wtedy za bardzo sobie rozcieramy ten produkt, ale też możemy sobie po prostu narobić plam. A w momencie, kiedy robimy to w taki sposób, ja to trochę nazywam jak taka wycieraczka, tak? Jak robimy to w taki sposób, no to zdecydowanie mamy większą kontrolę nad tym ruchem, wszystko jest umieszczone tam, gdzie dokładnie chcemy. I dodaję sobie jeszcze troszeczkę tego bronzera na koniec mojej powieki ruchomej. I z automatu zauważ, jak bardzo mi się liftinguje też powieka, ona idzie od razu do góry. Także to jest też bardzo fajny trik. I to samo powtarzam z drugiej strony, czyli robię swoją wycieraczkę. To, czego użyję do brwi, to jest bronzer. I to, co ja robię, to jest płaskim pędzelkiem zaznaczam sobie załamanie. I też świetny pędzelek z Nutridome, gdzie z jednej strony mamy szczoteczkę do wyczesania, z drugiej strony mamy właśnie bardzo precyzyjny. Ja w ogóle lubię takie precyzyjne pędzelki, ponieważ one, zauważ, że mają taką bardzo cieniutką samą górę. Użyjemy go zaraz do linera, o którym Ci powiedziałam, a który stworzymy sobie, zaraz zobaczysz z czego. W ogóle taki makijaż z użyciem 5 produktów jest też rewelacyjny w momencie, kiedy na przykład gdzieś wyjeżdżamy i nie możemy wziąć zbyt dużego ze sobą asortymentu, tylko musimy ograniczyć się do minimalizmu, także wtedy też warto wiedzieć, jakie produkty mają jakie zastosowanie. I teraz to, co będziemy robić, to użyję ostatniego produktu, a ostatni produkt to, uwaga, tusz do rzęs. Tusz do rzęs, który jest też kultowy, podkręcający, ma też rewelacyjną szczoteczkę, która generalnie jest silikonowa, jest od razu zakręcona w taki sposób, że bardzo łatwo dojść do tych rzęs, ale zanim to zrobię, to uwaga, ja zostawiam sobie mój tusz na ręce i będę robić z niego liner. Używam tego samego pędzelka, którego używałam do brwi. I uwaga, ja sobie akurat zrobię taką kreseczkę wyciągniętą na zewnątrz. No i to, co powiedziałam, pędzelek jest po prostu genialny, bo jest mega precyzyjny, mega cieniutki. Sposób, w jaki wyrysowuję kreskę, to idę do swojego kącika zewnętrznego i po prostu od tego miejsca prowadzę w kierunku skroni prostą linię, po czym następnie łączę ją Z moją linią rzęs. I też zależy od oka, jak mamy duże oko, jak mamy dużą powiekę, wtedy zależy, ile możemy sobie na tą powiekę tej kreseczki nałożyć. Za chwilę zrobię też tą kreskę na drugim oku, ale to, co jest jeszcze ważne, to to, że ta kreska, ona sobie zaraz zastygnie. Będę miała takie uczucie troszeczkę, jakby mi się ściągała skóra w tym miejscu, ale uwierz mi, że taka kreska jest nie do zdarcia przez cały, cały dzień. Ja czasami to praktykuję właśnie w momencie, kiedy nie mam zbytnio przestrzeni na to, żeby zabierać chociażby w podróży gdzieś za granicę miliona rzeczy, chociaż oczywiście bym chciała. I taka kreska naprawdę utrzymuje nam się przez długi, długi czas. Myślę, że mamy to. To, co jeszcze do czego wykorzystam tusz do rzęs, oczywiście do wytuszowania rzęs, no bo jak żeby inaczej. I też ważna rzecz, jeśli chcesz, żeby Twój tusz trochę dłużej przeżył niż, nie wiem, 2-3 miesiące, nie pompuj powietrza do środka, czyli nie robimy takich pompujących ruchów, jak chcesz na przykład nabrać troszeczkę więcej produktu, tylko po prostu wyciągamy, nie pompujemy, dlatego że jak wpompowujesz powietrze do środka, no to dużo szybciej ten tusz do rzęs nam wyschnie. I druga sprawa też, jeśli na przykład masz problem z tym, że tusz do rzęs Ci się odbija na powiece, no to też wróć z powrotem do tego pudru, który używaliśmy na początku. Zaznacz sobie tym pudrem powiekę ruchomą i też wtedy dużo większa jest jakby kontrola nad tym, że ten tusz nam się nie odbije. Jeśli na przykład czujesz, że ta warstwa jedna jest dla Ciebie niewystarczająca, możesz dołożyć drugą warstwę, wtedy też ten efekt będzie jeszcze większy. Ok. I teraz tip dla Ciebie, w razie gdybyś na przykład ubrudziła cokolwiek tuszem gdzieś na powiece czy gdziekolwiek, to nie kombinuj, nie wycieraj, tylko zostaw, niech ten tusz sobie zaschnie i dopiero na zaschniętym tuszu możesz go sobie bardzo fajnie zdjąć, nie ma żadnej dziury, nic się nie dzieje, także to jest też fajna opcja. Do pełnego makijażu zostały mi już tylko usta, wykorzystam sobie tutaj pomadkę z Saie. I to jest pomadka, która jest bardzo komfortowa w noszeniu, tak jak mówiłam wcześniej, ja ją mam też na policzkach, co no, pięknie wygląda, obłędnie, mimo że dodałam tutaj jeszcze przecież produkt w postaci pudru, który jest też troszeczkę kryjący, no ona wygląda genialnie. I też zauważ, jaki ma aplikator. Aplikator jest na maksa taki bardzo precyzyjny, on też pięknie spowoduje to, że nie nałożysz za dużo produktu, bo on w środku ma taką dziurkę, przez którą po prostu nadmiar tego produktu wyjdzie drugą stroną, więc tutaj nie ma co się bać tego, że na przykład przesadzimy z produktem. O Jezu, no kolor jest boski. Ale druga sprawa jest taka, że zauważ, że jeśli on ma ten aplikator taki bardzo precyzyjny, też wyprofilowany takim czubeczkiem do góry, to masz bardzo fajną taką powierzchnię, żeby wyrysować wszystkie tutaj kontury. Nie ma obawy, że na przykład zrobimy sobie za szeroko tą dolną na przykład wargę czy górną. No, aplikator jest po prostu rewelacyjny.
Ok, czyli tak naprawdę mamy to makijaż z użyciem 5 produktów, gdzie każdy z produktów został też użyty na kilka sposobów. Także mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Ciebie przydatny. Pamiętaj też o zasubskrybowaniu naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco. Kliknij ten dzwoneczek, żeby też być informowanym o tym, co się dzieje i że nowy filmik akurat wskoczył. Także mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo i do zobaczenia.